Hello, hello. Dzisiaj mamy również pytanie odnośnie takiej strony kulinarnej. Czy lubicie jeść, lubicie smakować, lubicie nowości? Czy wasze kubki smakowe są dużo bardziej rozwinięte jako u osób wysoko wrażliwych? I czy z tego korzystacie? Nazywam się Paulina Lupa. Jako osoba wysoko wrażliwa właśnie na tym kanale mówię na różne tematy odnośnie tego tematu. No i muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię jeść. Chyba po mnie widać. Zawsze lubiłam. Potrafiłam nawet zrezygnować w liceum z palenia papierosów, ponieważ bolał mnie żołądek i moje kubki smakowe nie czuły jedzenia tak jak wcześniej. Więc paliłam może tylko, jakby to powiedzieć, może przez 1,5 roku <laughs> popalałam na imprezach, czy gdzieś tam w przerwach w szkole. Ale jedzenie dla mnie jest bardzo ważną częścią. Jest to rodzaj przyjemności, nagrody. Co też teraz jak się odchudzałam, schudłam jakieś 12 kilo niedawno, to też właśnie z tym sobie rozmawiałam, z tą częścią mnie, która za to odpowiada. Dlatego też się dowiedziałam właśnie o tym, że jako osoba wysoko wrażliwa i tak jak rozmawiam z innymi osobami wysoko wrażliwymi, właśnie lubią jeść, albo z tym doceniają to jedzenie, albo lubią nowe smaki, albo próbują czegoś nowego. Nie tylko takie nasze tradycyjne klimaty. I jestem ciekawa, jak to jest u Ciebie. Jak to jest u Was. Mówię u Was dlatego, że chcę, żebyś poczuła się, czy poczuł, że jest nas więcej. Że nie jesteś sam, nie jesteś sama. No i właśnie, dajcie znać, czy dla Was jedzenie jest ważne. Smakowanie, taki, jak są nowe smaki, to taki jest buch, po prostu na języku. Czy to jest dla Was bardzo istotny element Waszego życia? Jeśli się podobało, no to poproszę wiesz o serduszko, subskrybuj kanał. Codziennie coś tutaj dodaję. No i mam nadzieję, że do zobaczenia. I chciałabym poczytać te komentarze, co tam po prostu macie z tym smakiem, z tym jedzeniem. No to na razie.